Hej, hej, witam was ponownie na kanale Co jest Grane. Wracamy dzisiaj do Expeditions, a MudRunner Game. Przed nami, jeśli dobrze pamiętam, piąta ekspedycja w Karpatach. Ta właśnie, The Balance of Nature. Także przeczytajmy sobie, o co tutaj chodzi. The reserve consists of several different biomes and there are they that are naturally in balance. However, a central swamp has begun to spread to areas outside its natural boundaries. There are few different possible causes this might happen, so we need to monitor the swamp over some time to find out the main problem. Dobra, czyli mamy krótką wzmiankę o tym, że ta kraina, ten obszar jest bardzo zróżnicowany biologicznie, są tutaj różne biomy, no ale w centrum jego znajduje się bagno, no i to bagno zaczęło się ostatnio rozszerzać. Jest powiedziane, że może być kilka powodów, dlaczego tak się dzieje, no i musimy zainstalować jakiś tam sprzęt do monitorowania tego, aby postarać się dojść do przyczyn tego problemu. No i będziemy musieli wziąć tutaj hydrologa, no i ten sprzęt, jak zakładam, jako ładunek. Polecana jest nam ciężarówka. No i mamy wzmiankę o tym, że będzie podmokły teren i będą duże różnice wzniesień. Nagrody dodatkowe. Mniej niż dwa razy musimy naszą ciężarówkę zrecoverować do bazy i mniej niż 50 obrażeń na opony chyba tylko przyjąć. Także nie wygląda to źle i dostaniemy nowe zawieszenie dla jakiegoś pojazdu. Dobra, zacznijmy od tego hydrologa. Tu nie mamy wyboru. Natomiast jeśli chodzi o ciężarówkę, to chciałem sprawdzić ten nasz najnowszy nabytek. Czy my możemy tutaj załadować taki ładunek? Chyba jednak nie. No cóż, myślałem, że może się uda. Dobra, jak ja mogę ją usunąć stąd? Nie mogę? A, remove, dobra. Tą taką mniejszą wezmę. Cargo. Tu muszę wziąć ten sprzęt. Czy ja coś chcę zabierać? Może postaramy się bez niczego. Generalnie ta ciężarówka chyba dawała radę całkiem nieźle. Mamy nową skrzynię biegów, widzę.
Możemy spróbować tą offroadową zainstalować. Tej się pozbędziemy, tej też się możemy pozbyć. Dobra. Spróbujmy tak. Może nie będzie lekko, ale zobaczymy. Najwyżej spróbujemy troszkę mocniej tą naszą ciężarówkę wyposażyć. Zakładam, że stąd startujemy. To było błędne założenie. Chyba tak. Dobra, czyli ten Eastern Outpost. To powinien być nasz wybór. Dobra. To co prawda było jedno recovery, ale myślę, że jakoś to przeżyjemy. Muszę zeksplorować ten teren. Mówi się trudno. To są najmniej przyjemne cele póki co, bo jak ja tam wjadę? Bo wskazania odnośnie badania tego terenu są takie dosyć mgliste. O, tutaj jest niebezpiecznie. Mega <laughs> niebezpiecznie. I co? <laughs> I to byłby nasz koniec? A, jak ja mam się tam dostać? Tędy, ewidentnie tędy chyba. No dobra, nic nie zrobię.
Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, czy ja coś tracę na takim restarcie, ale <laughs> wydaje mi się, że może tak. Czy ciągle ta, czy weźmiemy taką większą? Jakie ja mam tutaj opony? Też mizerne generalnie, dobra. To chyba jednak zrobię tak samo. Dobra, myślę, że damy sobie radę. Czy to tutaj było? Chyba. Dobra. Muszę na pewno ominąć to zbocze, nie atakować go aż tak, jak próbowałem. No tam się boję. Może spróbujemy objechać tą dziurę z tej strony?
Kurczę. I co? I znowu nic z tego nie będzie. Cudownie. Dobra. Ostatnia próba. Jak to się nie uda, to będę musiał coś bardziej dramatycznie zmienić. Myślę, że teraz postaram się wjechać w ten krater. Trochę się robi ciemno, więc może poczekamy do rana. Dobra, jakiś plan mam. Dobra, stoimy, to najważniejsze. Nie, może tu gdzieś? Dobra. Dobra, i tutaj chyba podjedziemy. Nawet są jakieś drzewa, także postarajmy się je wykorzystać. Super. No co jest? Czemu nie jedziemy? Jezus, te gałęzie tak nas zablokowały?
Objedźmy ten lasek. Chyba możemy tak zrobić. Tak, będzie troszkę łatwiej. Dobra, odpalmy drona i postarajmy się ten teren zeskanować. Wow, tam to jest fajny przejazd. Dobra, mamy 77%. Troszkę spróbuję jednak podjechać. Polecimy troszkę dalej w tamtą stronę. Dobra. Udało się jakoś. Dobra. Co musimy zrobić? Przejechać sobie gdzieś tam. Dobra, to spróbuję tak. Musimy ten nasz system zainstalować do monitoringu oraz zrobić dwa skany tą naszą echosondą, czy jak tam to się nazywa. Tu jest to nasze bagno. Czy ja tą ciężarówką tu przejadę?
Przyjrzę się z tego drona, jak to wygląda. No tu wygląda to słabo. A dobra, tu jest taki przesmyk wśród tych drzew. Tak jest, to myślę była bardzo dobra decyzja. Trasa wydaje się bardzo wygodna, zaskakująco wygodna. A dobra, tutaj będziemy mieli troszkę mokradeł. Ale mamy też troszkę drzew. Wrzuciłem niski bieg i włączyłem ten zablokowany dyferencjał. No i dajemy radę na razie. Naprawdę tu nie podjadę? O Jezu, jak mi podrzuciło to ten pieniek. Nie, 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 spokojnie, szefie, nie przewracaj się, proszę cię najmocniej.
O dziwo, tak było łatwiej. Bardzo ciekawe. Dobra, tu możemy nasz monitoring system dostarczyć. Mamy taką animację. Spoko. Włączę znowu ten swój lekki bieg. No i taka trasa ma sens, wydaje mi się. Czy tu jest tak super głęboko? Nie jest. Damy radę. Ok, start scanning. I co? Ok. Super. A dobra. To nie było wystarczające? Dobra, trochę mam problem z tym, że nie wiem, co tutaj mam zrobić. Muszę coś jeszcze tutaj. O dobra, tu coś jest. Trochę dziwne, że nie mogę, nie wiem, skanować tego do skutku. It's shocking how much garbage there is. This might affect the state of the swamp and cause its growth. Okej, pierwsze słyszę, że śmieci mogą powodować powiększanie się tego bagna. No ale okej, niech będzie. Jedźmy dalej.
Okej, no i co? I szukamy znowu. A, huge pile of garbage in the swamp. Definitely not good for natural balance of this region. Dobra, tutaj akurat coś widziałem <laughs> pod powierzchnią wody, także było łatwiej. Dobra. Udało się. Na razie chyba najbardziej problematyczna misja do tego momentu. Bonusowe rzeczy. Nie wiem, czy coś dostaliśmy. Tu się chyba nie da tego sprawdzić. Ale wydaje mi się, że powinniśmy. Okej. Jak to teraz wygląda? Tak, ponownie mamy tutaj tymczasowo wszystko odhaczone. Odblokowaliśmy dwa kolejne regiony. Ale myślę, że podobnie jak wcześniej zrobiliśmy, teraz to może być dobry moment, żeby się wycofać z Karpat i wrócić sobie na chwilkę do Arizony. A mianowicie tutaj Waxwip Bay. Czy tu też? Tak, albo Hidden Treasure in the Ford. Dobra. Spoko. Difficulty very hard? Prawda? Tutaj jest difficulty hard. Grubo. To też jest hard. A to jest normal. <laughs> Dobra, ale rzeczywiście myślę, że mimo wszystko troszkę dla zmiany scenerii. A, tutaj jeszcze coś mamy. A nie, dobra, to sprawdzałem, to tu jest wszystko zablokowane, tak jest. Także chyba zrobimy to, bo teoretycznie jest to prostsze. Ale tak, to wszystko już w kolejnym odcinku, także na dzisiaj już wam podziękuję. Jeśli wam się podobało, to zachęcam was oczywiście jak zawsze do subskrypcji kanału. Kanał jest niewielki, także każde kliknięcie robi mi naprawdę wielką przyjemność. No i lajkujcie, komentujcie, jak macie ochotę oraz rzućcie też okiem, jak macie chwilkę na inne moje materiały. Nagrywam rzeczy z różnych gier, także zachęcam was do rzucenia okiem. Na ten moment będę się żegnał. Mam nadzieję, że widzimy się wkrótce. Do tego czasu, jak zawsze, bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.